Podczas ubiegłotygodniowych obrad Komisji Infrastruktury ze strony wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Leszna Adama Kośmidra miały paść kontrowersyjne według polityków Koalicji Obywatelskiej słowa o jakiejś formie łączenia powiatu leszczyńskiego z miastem Lesznem. Te słowa wywołały reakcję Koalicji Obywatelskiej, a rozmawiałam na ten temat z posłem Grzegorzem Rusieckim, z wicestarostą powiatu leszczyńskiego Maciejem Wiśniewskim oraz Remigiuszem Leciejewskim, wiceprzewodniczącym Rady Powiatu Leszczyńskiego.
Przede wszystkim jako lider Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej chciałbym powiedzieć, że mamy tą ogromną satysfakcję i przyjemność pracować zarówno na rzecz mieszkańców miasta Leszna. Przypomnę, że w 2018 roku Koalicja Obywatelska wygrała wybory samorządowe do Rady Miasta, wprowadziła 9 radnych. I mamy też tą ogromną przyjemność współuczestniczyć w zarządzaniu powiatem leszczyńskim razem z Polskim Stronnictwem Ludowym. I jesteśmy absolutnie za pełną symbiozą, za współpracą, za podmiotowym traktowaniem partnerów. Rzucanie w przestrzeń publiczną nie do końca przemyślanych, również pod kątem prawnych pomysłów dotyczących łączeń jednostek samorządu terytorialnego powiatu leszczyńskiego z powiatem grodzkim, z miastem Lesznem, no wydaje się absolutnie nieuzasadniony. Jeżeli chcemy być liderem, a Leszno powinno być liderem subregionu leszczyńskiego, to jako lider tego subregionu powinien dbać o wszystkich członków, o wszystkie jednostki samorządu terytorialnego. Poszczególne gminy, powiat leszczyński mają swoją autonomię, mają swoją tradycję. Mieszkańcy tych gmin czują się związani ze swoimi gminami. I tak jak mówię, takie przedmiotowe traktowanie na zasadzie, bo komuś brakuje, nie wiem, miejsc inwestycyjnych, bo komuś brakuje terenów, więc teraz dokonamy pewnej ekspansji, jest absolutnie nieuzasadnione. I jako Koalicja Obywatelska pragniemy w tym zakresie przedstawić dość jasne stanowisko.
Jako mieszkaniec gminy Święciechowa nie wyobrażam sobie takiej możliwości połączenia gminy, części gminy, czy też całego powiatu. W ogóle nie rozumiem, po co taki temat jest odgrzewany w ten sposób. Był kilka lat temu temat z Wilkowicami, gdzie bardzo szumnie w mediach ogólnopolskich nawet to się odbiło. Mieszkańcy byli zdezorientowani, jakieś protesty. Myślę, że to nie służy takiemu publicznemu jakiemuś porządkowi i ładowi, wywoływanie takich tematów. No na pewno nie w ten sposób. Powiat współpracuje z gminami dobrze, gminy z powiatem współpracują też dobrze. Myślę, że Zawiązać szerszą współpracę miasta z gminami ościennymi i z powiatem. Może to naprawdę służyć dobremu dla wszystkich, zbudowanie takiej jednej dużej faktycznej aglomeracji.
Pomysł przedstawiony związany z, nie wiem, połączeniem powiatów, wyrwaniem jakiejś gminie jakiejś części terenów jest tutaj mało zrozumiały dla mnie. Podawanie przykładu Zielonej Góry, która to jest sytuacja zupełnie inna. Tam mieliśmy miasto Zieloną Górę i dookoła gminę Zielona Góra, która była takim obwarzankiem i tam było tak naprawdę połączenie miasta i gminy. U nas w ogóle takiej sytuacji nie ma. Z mojego punktu widzenia, ja się opowiadam za współpracą. Wszystkie samorządy powinny ze sobą współpracować. Mieszkańcy Leszna korzystają ze ścieżek powiatu, mieszkańcy powiatu korzystają ze ścieżek miasta. Budują się być może na obrzeżach miasta w sąsiednich gminach, ale przyjeżdżają do miasta Leszna, tutaj zostawiają swoje pieniądze. Powinniśmy tworzyć jedną wspólnotę regionu leszczyńskiego, ponieważ no, takie wyrywanie kawałka jakiejś gminy czy całej gminy no, nie służy dobrym relacjom w tej naszej wspólnocie.